Witam. W dzisiejszym poradniku ogrodowym wybrałem roślinę rozwar wielokwiatowy. Jeśli spodoba Ci się odcinek, daj łapkę w górę oraz subskrybuj kanał. Kliknij też w dzwoneczek. Zapraszam do oglądania. Rozwar wielkokwiatowy, Platycodon grandiflorus, gatunek rośliny wieloletniej z rodziny dzwonkowatych. Należy do monotypowego rodzaju Platycodon. Występuje w stanie dzikim w Azji Wschodniej, od północno-wschodnich Chin, poprzez Półwysep Koreański po Japonię. Poza tym rozprzestrzeniony w uprawie, uprawiany także w Polsce. Bylina o wysokości do pięćdziesięciu centymetrów. Pęd ma nagi, sinawo-zielony. Liście naprzeciwległe, lancetowate, jajowate, brzeg blaszki liściowej ząbkowany. Kwiaty są pięciokrotne, duże, o średnicy do pięciu centymetrów. Korona zrosłopłatkowa, szeroko dzwonkowata, koloru niebieskiego do fioletowego, u odmian uprawnych też białego i różowego. Owoc. Torebka otwierająca się pięcioma ząbkami międzyległymi wobec działek kielicha. Rozwar wielkokwiatowy najlepiej uprawiać na stanowiskach słonecznych lub lekko osłoniętych. W cieniu rośnie słabo i kwitnie mało obficie. Miejsce powinno być starannie wybrane, gdyż roślina nie lubi późniejszego przesadzania. Optymalne podłoże dla rozwaru są przepuszczalne, średnio żyzne, umiarkowanie wilgotne. Bylina znosi suszę, ale źle reaguje na nadmiar wody. Nasiona rozwaru można wysiewać wiosną w inspekcie. Sadzonki przenosi się na miejsce stałe we wrześniu. W początkowym okresie uprawy rozwar wymaga podlewania i odchwaszczania. Można dokarmiać go nawozami wieloskładnikowymi. Warto usuwać przekwitłe kwiatostany, to wydłuży okres kwitnienia. Roślina w cieplejszych rejonach Polski jest w pełni mrozoodporna, w chłodniejszych wymaga dokładnego okrycia na zimę. Rozwar wielkokwiatowy można uprawiać w gruncie ogrodzie, a także w pojemnikach ustawianych na balkonach czy tarasach. Najczęściej służy do tworzenia barwnych, wielogatunkowych rabat. Dobrze komponuje się z innymi bylinami wytwarzającymi kwiaty o stonowanej, pastelowej barwie.